W pierwszej kolejności bardzo gorąco witam i zapraszam do wspólnej zabawy. W tym roku jesteśmy zaproszeni do rozważania tytułu, hasła Wierzę w Kościół Chrystusowy, czyli we wspólnotę, nie w ten budynek, który remontujemy, próbujemy coś z nim zrobić, czy ten budynek, który także powoli, ale z, w bólach się rodzi w Długim Porębach. I właśnie celem tego naszego dzisiejszego spotkania jest wsparcie między innymi finansowe tego, tej inwestycji, tego dzieła. Ale Kościół to my wszyscy. To wszyscy ochrzczeni, którzy przyznają się do Chrystusa, którzy przyznają się do wiary i dlatego też w takim otoczeniu miejsca religijnego, miejsca uświęconego gromadzimy się dzisiaj, aby wspólnie być, wspólnie się bawić, wspólnie śpiewać, coś na ząb rzucić, bo smakołyków nam co niemiara dowieziono i mam nadzieję, że każdy dla siebie znajdzie coś odpowiedniego, tak że nie wyjdzie z tego z naszego spotkania zasmucony czy z jakimś niedosytem. To, co jest istotne, to właśnie wzbudzenie tego ducha e, wspólnotowego, ducha e, przebywania razem.
Jestem ukochanym dzieckiem Boga. Jestem, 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 jestem. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś. Twoje usta przyrzekły me imię. Swoją pamięć pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś mój.
Zachęcam do licytacji i licytację pozostawiam już profesjonalistom.
Gdy wyjeżdżamy, Mam swój dom tam, gdzie są tulipany.
Piwnica i gór wołają krzyż, a ten, kto słyszy, niech powie krzyż. Kto jest spragniony, niech przyjdzie i pije. Niech wody życia za darmo zaczerpnie. Alleluja, wielbimy Cię. Alleluja, wielbimy Cię. Słońce jasne, niebo czyste i łąki zieleń, i łąki zieleń.
Za siódmą górą, za siódmą brzegu twoje sny zamieniasz na pejzaże. Niebem się wlecze wyblakłe słońce, oświetla ludzkie wyblakłe twarze. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Nie mądrość świata tego, lecz Pana ukrzyżowanego głosimy, aż przyjdzie znów. Bo Chrystus Jezus skałą serca mego odsłonił kamień serca, dał mi z ciała swego, by nas na nowo zrodzić, wstąpił w niebo, aby świętego Ducha zesłać nam dlatego.
Miłość jak wino uderza do głów, trzeba jej pragnąć i pić aż do dna. Więc się zakochaj i o niej mi mów, nim ją kto inny mi da. Kto by se zatańczył, zaśpiewał wesoło.
Łóżeczko pościelę, sama się położę, a ty mi mój miły.
Chodziłbym do ciebie, mam
Wierzę w Kościół Chrystusowy, to jest to hasło, o którym wspomniałem na początku, ale też to jest właśnie idea, która oddała ducha tego naszego dzisiejszego wydarzenia. Kiedy przyglądałem się przez te ostatnie tygodnie zaangażowaniu poszczególnych osób, które trudno tutaj byłoby wymienić z nazwiska bez podparcia się jakimś brykiem czy konkretną listą, to po prostu zauważyłem, że Kościół budują ci, którzy są aktywni w różnym wymiarze, i tym czysto społecznym, i tym bardziej religijnym. To nasze dzisiejsze spotkanie pozwoliło zauważyć, że te grupy, które były współorganizatorami, Grupy parafialne, ale także i e, Urząd Gminy w Jedliczu dzięki przychylności pani burmistrz i e, właśnie też tej młodej naszej społeczności, czyli Rady Młodzieżowej w Jedliczu, e, połączonej z siłami K S M-u i innych grup młodzieżowych jak Schola, właśnie pokazuje, że ta współpraca licznych grup, licznych wspólnot wydaje piękny owoc. Dziękuję bardzo gorąco wszystkim, którzy przyczynili się w różnym stopniu, w każdy na swo-, miarę swoich możliwości, w zbudowanie zarówno klimatu, jak i przygotowanie od zaplecza do tego, co dzisiaj widzimy. Niech Pan Bóg za ten trud każdemu obficie wynagrodzi. Dzisiaj warto też wspomnieć, że jest to piąty piknik. Pierwsze odbyły się jeszcze za poprzedniego księdza proboszcza, już świętej pamięci księdza Stanisława, którego myślę, że warto tutaj przywołać, ponieważ on zainicjował te nasze religijne spotkania, ale o takim bardzo przyjaznym wymiarze i charakterze. Cieszę się, że ta idea przetrwała pomimo trudnych chwil pandemicznych i później licznych po tym ograniczeń. I dzisiaj możemy wznowić to budowanie wspólnoty wspólnot. Niech więc świętej pamięci ksiądz Stanisław, który w jakimś stopniu jest z nami obecny, wierzymy w święte obcowanie, też przyłoży się swoją modlitwą za to, żeby nasza wspólnota parafialna była budowana dzięki zaangażowaniu licznych osób, ale przede wszystkim dzięki wsparciu i łasce Pana Boga. Wszystkim raz jeszcze bardzo gorąco dziękuję. Niech Pan Bóg wynagrodzi trud. Nie będę próbował nawet wymieniać y, y, konkretnych grup, bo byłoby to nie fair wobec innych, które bym pominął. Niech to nasze dzisiejsze spotkanie będzie zapowiedzią jeszcze piękniejszego i większego w ilości y, spotkania już w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.